Panie Mariuszu, to jak to jest z tym biegiem po nowe życie? Widzimy to pana ponownie, jesteśmy z tego bardzo dumni. Co jest w nim takiego magnetycznego, że e, ponownie pojawił się pan tutaj w centrum Wisły?
No, prosta odpowiedź. Cel jest taki magnetyczny i odkąd w dwa tysiące osiemnastym roku zostałem po raz pierwszy zaproszony do udziału, jestem no, corocznie tutaj z wami. E, I ta idea, ten pomysł, ten cel jest ze wszech miar godny polecenia, propagowania, rozprzestrzeniania i, i naprawdę głębokich, głębokich ukłonów, które wam czynię.
Bardzo dziękujemy. Zdjęcia zrobione. Dwójki schodzą, a za moment witamy tutaj przedstawicieli mediów, organizatorów, sponsorów, czyli zapraszamy trójki.
I po prostu tylko z tego powodu to jest fantastyczne. To robi Arek, Arek, Przemek i reszta jest nie do przecenienia. To jest coś fantastycznego. Wyrywają e, mm, drugie, trzecie, nie wiem, czwarte życie dla wielu, wielu osób.
Pasek czerwony.
To fantastyczne. Jestem tutaj chyba ósmy raz, jeśli dobrze liczę, w Wiśle czwarty i, i w Warszawie parę razy i, i jeśli tylko czas pozwoli, to, to mam nadzieję, że będę już zawsze chyba.
E, możemy chyba śmiało powiedzieć, że to jest takie święto polskiej transplantologii. Są tutaj osoby, które e, są po przeszczepach, są, te osoby, są tutaj osoby, które operowały te osoby po przeszczepach. E, proszę mi powiedzieć, co, co pan myśli o tych osobach, które są po przeszczepach, które tutaj startują, które wkładają spory wysiłek fizyczny, e, żeby, żeby uczestniczyć w tym, co tutaj się dzieje?
No to są prawdziwi twardziele, to są fantastyczni ludzie. Co roku w tych sztafetach zawsze biegamy z nimi, to znaczy jedna osoba w tych sztafetach to jest właśnie przeszczepek, jak tutaj ze sceny mówią, i rozmawiam z nimi, z paniami, z panami.
Teraz czerwone paseczki. Bardzo was zapraszam już do nas.
Naprawdę ludzie, którzy spojrzeli bardzo często śmierci w oczy, którzy no, jakoś dali tej śmierci kopa w dupę i, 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 i żyją <laughs> dalej.
Trójeczki, czyli sponsorzy, media, współorganizatorzy, cała wspaniała ekipa naszych przyjaciół, przyjaciół biegu po nowe życie. Zawsze możemy na was liczyć i to jest wspaniała sprawa.
Naprawdę, no to są, to, to nie my, nie my grający twardzieli, tylko oni są fantastyczni i, i po prostu całuję ich wszędzie.
Hello.
<laughs>
Ja często zadaję to pytanie podczas biegu naszym gościom. Jak pan sądzi, jakie, jaki przekaz, jakie przesłanie popłynie dzisiaj stąd, z Wisły, we wszystkie strony świata?
No. Mój Boże, wszystko jest możliwe. No takie, wie, wie pan, trudno mi to nazwać jednym zdaniem, żeby się nie otrzeć o jakiś banał, ale pewnie, pewnie każdy ma w głowie jakieś inne e, zgrabne zdanie i to, i to zdanie, mm, mam nadzieję, jeśli nie wypowie, to przynajmniej pomyśli. No. Takie pytanie pewnie by warto, warto zadać tym ludziom po przeszczepach, no bo my to jesteśmy tak na doczepkę, być może ważną, być może robimy jakąś robotę popularyzatorską i to um, ma też sens, ale jakby istota sprawy jest w nich i to, co oni powiedzą, oni pewnie by powiedzieli, wykrzyczeli, nie wiem, żyję, chcę jeszcze, nie poddaję się i to fantastyczne.
Robicie, robicie.
No.
Ważne słowa, ważne słowa, za które dziękuję.
Ważne. Bardzo proszę.
E, za moment bieg, życzę powodzenia na trasie. Będzie dobry czas?
<laughs> Mam nadzieję, jak pan wie, to jest sztafeta i wszystko zależy od O te całej, w tym roku czwórki, bo zdaje się po, po, po czworo biegniemy, ale to naprawdę nie jest najistotniejsze. Naprawdę, ja wiem, że to się tak mówi, a potem jak przyjdzie co do czego, to, to tu widzę, że podbiegają niektórzy, żeby jak, jak najlepszy czas, ale to naprawdę nie jest najistotniejsze. Ważna jest sama idea, samo spotkanie, samo to, że świat widzi, co się dzieje i coś wie w ogóle o transplantolo- transplantologii, a ja nie wiedziałem nic do dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy po raz pierwszy, po raz pierwszy tutaj do was przyjechałem.